Ty nie wiesz? Ba! No i znowu zmarnowałeś mój czas. Nie znam jego imienia, ponieważ on nam nigdy tego imienia nie zdradził. Mordercą jest ten właściciel wypożyczalni łodzi, tamten staruszek. O 11:50 on był tą osobą, która zabiła Roberta Hammonda. Właściciel wypożyczalni łodzi? Gdzie on to zrobił? Nie było żadnych innych łodzi na jeziorze. A dlaczego miałby przechodzić przez te wszystkie kłopoty i wypływać na jezioro tylko po to, żeby kogoś zastrzelić? Czy mogę zasugerować, że prawdziwym miejscem zbrodni nie była tamta łódź? Co? A więc gdzie zaszło morderstwo? Pokaż sędziemu, gdzie tak naprawdę doszło do morderstwa. Znowu ekran dotykowy wkracza do akcji. No i jak wyjaśniałem wcześniej, prawdziwym miejscem zbrodni jest wypożyczalnia łodzi. Tutaj oczywiście. Sklep z wypożyczalni łodzi. Gdzie ten człowiek żyje? To był sposób, dla której mógł spotkać się z ofiarą bez zdradzania się. Czy masz dowód, że miejscem zbrodni było wypożyczalnia łodzi? Przypomnijmy sobie zeznania Larry'ego. Tamtej nocy był nad jeziorem w łodzi i czegoś szukał. On to znajduje i wraca w łodzi. Wtedy, kiedy już myśli nad kierowaniem się do domu, on słyszy odgłos strzału. On słyszał strzał, wysoki sądzie. Nawet pomimo faktu, że nosił wtedy słuchawki i słuchał muzyki na pełną głośność. W innych słowach, ten strzał musiał rozleć się z bardzo bliskiej odległości. A gdzie to mogłoby być, jeżeli dopiero co by oddał łódź? Sklep z łodzi, wypożyczalnia łodzi. No właśnie, to właśnie wyjaśniałem. Panie Wright, co się stało tamtej nocy nad jeziorem Gourd? Proszę powiedzieć sądowi od samego początku. Tak, wysoki sądzie. Nick, czy jesteś co do tego pewien? Nie do końca. Ale myślę, że jeśli zacznę od samego początku i troszkę zwolnię, może będę w stanie to wszystko ogarnąć. Tamtej nocy właściciel wypożyczalni łodzi wezwał Roberta Hammonda do swojej chatki.
Wtedy go zabija. To wydarzyło się około 10 minut przed północą. To był ten strzał, który Larry słyszał. Po tym właściciel wypożyczalni przywdział płaszcz Roberta Hammonda. I on stał się Robertem Hammondem. A wtedy wsiada do łodzi wraz z Edgeworthem i wypływa na środek jeziora. A więc kto wystrzelił pistolet w łodzi, panie Wright? Oczywiście właściciel wypożyczalni łodzi. Oczywiście to był morderca. To był morderca. Wystrzelił on dwa razy. Oba pociski specjalnie minęły Edgewortha. Chwila, moment. Tak? A dlaczego miałby strzelać dwa razy, jeśli nie chciał nikogo zranić? Szczegóły, szczegóły. Wiedz to, panie Wright. Moment, w którym skończył ci się wyjaśnienia, jest momentem, w którym przegrasz. Powiedz nam, dlaczego morderca musiał strzelić dwa razy, żeby wytworzyć świadka. Wierzę, że wystrzelił dwa razy, żeby wytworzyć świadka, wysoki sądzie. Wytworzyć świadka? Morderca wznosi swój pistolet i wystrzeliwuje pierwszy pocisk. To już by zwróciło uwagę kogokolwiek, który byłby wtedy nad jeziorem. W rzeczy samej pani Hart zrobiła to dokładnie po usłyszeniu pierwszego odgłosu wystrzału. Następnie morderca czeka chwilkę i wystrzeliwuje raz jeszcze. A więc później morderca wyskakuje sam z tamtej łodzi, pozostawiając pistolet tuż za nim. Wiemy już, że Edgeworth podniósł potem ten pistolet. Rozumiem. Dla kogokolwiek, kto by patrzył z krawędzi jeziora, to wyglądałoby, że ten drugi mężczyzna zastrzelił tego, który zeskoczył potem z łodzi. Morderca oczywiście nie wiedział o automatycznym aparacie. I to dlatego wystrzelił dwa razy, żeby przyciągnąć uwagę do tej łodzi na jeziorze. Gdyby wiedział, że był wtedy aparat, wystrzeliłby tylko raz. Wtedy, kiedy zdacie sobie z tego sprawę, wszystkie kawałki po prostu układają się w logiczną całość. Później właściciel wypożyczalni przypłynął z powrotem do swojej chatki. Później z powrotem ułożył płaszcz pana Hammonda na ciało. I wyrzucił ciało prosto do jeziora. I oto co się stało, wysoki sądzie. To są wydarzenia, które wydarzyły się tamtej nocy nad jeziorem Gourd.
Dokładnie. Cała prawda morderstwa Roberta Hammonda. Ochroniarzu? Panie Dudziku? Proszę przyprowadzić świadka, który przemawiał wcześniej. Tamtego właściciela wypożyczalni. Szybko! No, wygląda na to, że sędzia zdał sobie sprawę z całej prawdy. Świetnie. Czyżbyśmy wygrali? Czyżby Von Karma w końcu przegrał? Bardzo dobrze. W chwili, gdy teraz mamy troszkę czasu, czekając na tego właściciela, chciałbym zadać oskarżonemu, panu Milesu Edgeworthowi, troszkę pytań. Panie Edgeworth, proszę zająć miejsce. No i dobra, mamy Edgewortha po raz kolejny. Panie Edgeworth? Słyszałeś, co przed chwilą obrona powiedziała? Tak. A więc? Dlaczego udał się pan nad jezioro tamtej nocy? To, co Wright powiedział, było w większości prawdą. No, przynajmniej tak teraz rzecz ujmując. Tak. Kilka dni temu otrzymałem list. List był podpisany Robert Hammond. Poprosił mnie, żebym przyszedł do tej całej wypożyczalni łodzi przy jeziorze o północy w Wigilię. On powiedział, że miał coś bardzo ważnego do przedyskutowania ze mną. Coś bardzo ważnego? Przykro mi. Nie mogę powiedzieć, co to było. Ha. Wysoki sądzie, sir! Ochroniarzu, panie Dudziku, prowadzimy tutaj rozprawę i żądam, żeby pan pozostał cicho. Świadek zniknął! Nie ma go nawet w wypożyczalni łodzi! Co? Co powinienem zrobić? Znajdźcie go szybko! Nie możemy dopuścić, żeby on uciekł! Wow, no ej, no czy świadkowie wszyscy nie powinni, tak jak w tych serialach na TVN-ie, czy nie powinni oni tymczasem siedzieć na jakiejś tam ławce? Czy nie powinny być, pozostać tam do końca rozprawy, a nie wychodzić z sali sądowej? Czy ochrona nie powinna go pilnować? Panie Dudzik! No, zawiodłem się na panu, panie Dudzik. Panie Von Karma, pański świadek właśnie zniknął! Wariant przeszukania już został wprowadzony. Nie muszę chyba mówić, że pod tymi okolicznościami nie mogę wygłosić werdyktu. Wydłużę tę rozprawę do jutra, ostatniego dopuszczalnego dnia. Żądam, żeby cały departament policji zmobilizował wszystkie swoje siły, żeby odnaleźć tego świadka. Czy rozumiemy się?
I jeszcze jedno. Kim jest ten właściciel wypożyczalni łodzi? Myślę, że jego tożsamość stała się bardzo ważnym czynnikiem dla tej rozprawy. Chcę go i chcę wiedzieć, kim on jest. Bardzo dobrze. Sąd przerywa sprawę na dziś. Dobra. No. A więc kolejny dzień za nami. No, jakoś udało nam się wydrzeć całą prawdę. No, teraz wystarczy już tylko odszukać, no, właściciela wypożyczalni łodzi. No i udowodnić jego winę, no ale oczywiście znając nasze życie, to nie będzie takie łatwe. Jej, Nick, udało ci się! Tak. No cóż, przypuszczam, że udało nam się pozbyć tego werdyktu winny. No i co z Larrym? To było coś. Nawet Von Karma nie wiedział, co powiedzieć przy jego zeznaniach. Larry naprawdę nam pomógł. No pewnie. Kiedy tylko udało mi się uporać z tym jego unikalnym zeznaniem. Wciąż jednak on nas uratował. Po prostu życzyłbym sobie, żeby nasze sprawy nie były takie no po prostu wszystko na jedną kartę, wiecie, tego typu. No wiem, co masz na myśli. Czasami wydaje mi się, że to my jesteśmy na tej rozprawie, a nie nasi klienci. Hej, Edgeworth. Panie Edgeworth? Huh. Czy mówiliście coś? Tak, dużo rzeczy. Niech pan nie wygląda na tak przybitego. Mam na myśli, to by było tak, jest teraz tak prawie, jakby już pan był niewinny. Może pan troszkę się teraz uśmiechnąć. No, proszę się zrelaksować. Przykro mi. Ale obawiam się, że to jeszcze nie jest dla mnie koniec. Co masz na myśli? Wright. Jest coś, co mnie co mnie po prostu zastanawiało od długiego czasu. I nie wiem, czy powinienem ci to powiedzieć, czy nie. Edgeworth? Nie, zostało jeszcze tak mało czasu. Chcę ci powiedzieć, żeby zrzucić to ze mnie, ale... Ha, nie mogę się zdecydować. O co tutaj chodzi, Edgeworth? To koszmar, który miałem. Pamiątka po zbrodni, którą ja popełniłem. Zbrodni, której ty popełniłeś? Wspomnienia, pamiątce morderstwa. No nie, Edgeworth, my przed chwilą byliśmy tacy uradowani, że wygraliśmy, a ty musiałeś wyjechać z tym całym morderstwem, które popełniłeś.
Edgeworth. Ale dobra. No okej, w końcu udało nam się ruszyć z miejsca z tym zagrajmy. Cieszę się bardzo, że w końcu udało nam się znaleźć czas na nagranie, bo naprawdę musicie przyznać, że teraz akcja się no tak zagęszcza, niczym w filmach. Po prostu świadek zniknął. Kiedy zdał sobie sprawę, że my jesteśmy w stanie odkryć prawdę, to po prostu stchórzył i zniknął. No i okej, w następnych częściach tego zagrajmy. Będziemy kontynuować śledztwo w sprawie no właściciela wypożyczalni łodzi. Będziemy się starali go odszukać i ustalić jego tożsamość. Na razie, cześć, pa pa!